Staraniami pana ministra Andrzeja Stanisławka a, i przy dużym udziale pana senatora Józefa Zająca zostałem przekonany do tego, żeby wykonać pewien ruch w rozwoju swojego instytutu, bo konsultowałem, pytałem, jak można pozyskać pracowników, gdzie można pozyskać miejsce do inwestowania. I pan minister Stanisławek przekonał mnie, że Polska Wschodnia to jest bardzo dobry teren do inwestycji. Tu są kadry, tu są ludzie, tutaj są szerokie możliwości dla rozwoju. I z panem ministrem i z panem senatorem Zającem uzgodniliśmy, że takim miejscem najlepszym byłby Chełm ze swoimi perspektywami, możliwościami rozwoju. Podjęliśmy już szereg konkretnych rozmów na temat możliwości zlokalizowania tej inwestycji na terenie Chełma i na terenie przyległych terenów gminy, gminy Chełm.
Chełm oraz Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Chełmie, kierownictwo, które rozumie to, tego typu kierunek rozwoju Polski, no jest bardzo pomocny i ja dziękuję zarówno panu prezydentowi, dziękuję bardzo panu senatorowi Zającowi, który jest, prawda, twórcą tej szkoły, rozwijał ją przez wiele lat, oraz panu rektorowi Tofilowi, z którym też będziemy się spotykali, ale jednocześnie też dziękuję panu dyrektorowi Jackowi Szczotowi, który będąc w sieci Łukasiewicz nie tylko zrozumiał, ale wyszedł naprzeciw tym propozycjom o inwestowaniu w innowacyjność. Także dziękuję.
Trzeba zauważyć jedno w tym wszystkim, że w dzisiejszych czasach to już nie samo wyposażenie laboratoriów, pracowni, ale liczy się bardzo człowiek. Człowiek przygotowany, wykształcony, młody i chętny do podejmowania wyzwań naukowych. Takich ludzi tutaj, jeśli mogę użyć takiego słowa, produkujemy i będą oni mogli otrzymać miejsca pracy tutaj, na miejscu, a jednocześnie będzie to służyć rozwojowi Chełma i okolic.
Dzisiejszy dzień jest kolejnym takim, myślę, że pozytywem w, w, w tej naszej pracy i wierzę, że będziemy też Państwu mogli w następnych tygodniach ogłaszać kolejne dobre wiadomości, a władzom Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, Instytutu Elektrotechniki i P W S Z-owi bardzo dziękuję za tą życzliwość, przychylność i za współpracę.